Piwo to nie alkohol, powtarza często główny bohater znanego serialu komediowego. Slogan, który na małym ekranie brzmi zabawnie, może mieć poważne skutki społeczne dla tych wszystkich, którzy zbyt często sięgają po ten trunek lub notorycznie spożywają mocniejsze alkohole.
Wzrasta ilość osób mających problemy alkoholowe. Z całą pewnością dołączają tutaj te grupy, na przykład kobiety, które w dużej mierze udawało się do tej pory chronić. Obserwowaliśmy taki model jakby właśnie wdrażania tych kobiet poprzez najpierw pojawienie się dobrych piw smakowych, niewielkiej zawartości alkoholu, a teraz przemysł spirytusowy produkuje na dużą skalę te małe pojemności, tak zwane małpki, które są dedykowane również kobietom i ten rynek się powiększa.
Wszechobecna reklama niskoprocentowych napojów alkoholowych przyczynia się do tego, że nie tylko dorośli mają coraz częściej problemy z alkoholizmem.
Młodzież ucząca się nie widzi niczego zdrożnego w tym, że można się upić i że takie fakty mają miejsce. Niepokojące jest również zjawisko przemocy, które występuje w szkołach, też powiązana często właśnie z używaniem alkoholu.
Samorząd miasta wychodzi naprzeciw wyzwaniom, jakie powoduje rosnąca liczba osób uzależnionych od alkoholu.
Uchwała, którą przyjmowaliśmy praktycznie na początku tego roku, ograniczająca zakres handlu, mówię tu o godzinach, jak i placówkach, jeśli chodzi o sprzedaż alkoholu, na pewno pozwoliła uporządkować niektóre rejony miasta, a więc okolice ulicy Dworcowej. Tam po prostu te placówki, które funkcjonują, czy Grunwaldzkiej, gdzie alkohol jest sprzedawany do godziny 22, a nie dłużej, i gdzie oczywiście tym samym ilość osób, które zakłócają porządek, spokój, a jednocześnie mogą w tym czasie kupić, po prostu znacząco zmalała.
Pocieszające jest to, że współdziałanie instytucji publicznych w naszym mieście doprowadziło do likwidacji sklepów handlujących groźnymi dla zdrowia używkami, nieco eufemistycznie zwanymi dopalaczami. Przyjęty na 15. sesji Rady Miasta Olsztyna projekt uchwały w sprawie gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii na rok 2020 kładzie mocny nacisk na programy profilaktyczne.
To są programy z bazy programów rekomendowanych. Są programy dość drogie, ale o właśnie zbadanej skuteczności oddziaływań. No i tutaj rzeczywiście bardzo wiele szkół jest zainteresowanych prowadzeniem tego typu nowoczesnej profilaktyki.
Z problemem alkoholizmu i narkomanii walczy nie tylko nasze miasto. Zapowiedź podniesienia akcyzy na papierosy i alkohol w 2020 roku może nieco zniwelować rosnącą siłę nabywczą pieniądza. Prawo może utrudnić dostęp do używek, a kampanie społeczne mogą ograniczyć nadmierne ich spożycie. Nic jednak, w co wierzymy, lepiej nie rozwiąże problemu niż zmiana mentalności konsumentów.